No to tyle ze spania.
Thank you for trying this demo.
O, no mogę pogłaszać teraz, działa. Okej.
No możesz teraz ten, ale nie proszę, nie rób tego.
Ania ma kaca. I radarek. Fajne we Francji jest to, że zawsze jest znak, że będzie fotoradar i to ten fotoradar faktycznie tam jest. Znaczy dostajecie strzeżenie. Trzeba być naprawdę debilem, żeby się złapać, żeby, żeby dać się złapać przez taki fotoradar. Grało, grało i się zesrało. Wyjazd wyjazdem, ale oczywiście nie mogliśmy sobie darować i nie odwiedzić tego uroczego miasteczka. Saint Malo się nazywa. Jest po trasie, może odbiliśmy piętnaście kilometrów i tak po prostu, żeby wybiegać psa, żeby sobie zrobić drobny spacer i zobaczyć, jak to wygląda. No ale wygląda, jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze.
Okay, zrobiliśmy sobie drobny postój, żeby rozprostować nogi. A, jest godzina po czwartej dziesięć. Ze względu na to, że postanowiliśmy sobie trochę pozwiedzać, no to y, czasu jest mało. Cześć! Co chciałeś? Hej! Dzień zaczęliśmy wcześnie rano w Roscoff. Zatrzymaliśmy się po dwustu kilometrach w Saint-Malo. Zdecydowanie polecam, jeśli ktoś będzie w tym rejonie. Piękna, otoczona murem miejscowość portowa. Jest to na naszej liście, aby wrócić tam na dłużej, ponieważ dwie godziny to zdecydowanie za mało na zwiedzanie tego miasteczka. Później ruszyliśmy w dalszą drogę poprzez północną Francję w kierunku Belgii. W tym momencie już wiedzieliśmy, że przed końcem dnia fajnie by było przejechać przynajmniej tysiąc kilometrów. Słońce jeszcze wysoko, a więc jedziemy dalej, ale dopiero za chwilę.
Okej, która jest godzina? siedemnasta trzydzieści. tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem kilometrów do celu. No jesteśmy w plecy, nie?
Zdarzyło się.
Trochę.
No wiesz, przystanki, jedzenie.
No tak, tak, spoko. Ile?
sześć sześćdziesiąt. sześć.
Dziecierci. sześć euro tu, sześć euro tam, trzy pięćdziesiąt, pięć pięćdziesiąt.
osiem.
A za samą Francję to już pewnie ze dwie dychy zapłaciliśmy. Lepiej.
No około, nie, więcej, około trzydzieści euro na pewno.
No. Dobry chwyt.
Co ciasteczko ci otwierać?
Okay. Koniec dnia numer dwa. Jesteśmy w Kolonii, w hotelu. Zostało nam tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia na jutro. Także rano pobudka i luzik, damy radę. Pies też zmęczony? Kardziu! Dobra. Piwko i spać.